Pudło Waldemar.
Niech pan powie nam, co pan tutaj robi, dlaczego jest pan ubrany na biało?
Tak, nasz klub ogłosił właśnie taką akcję pomocy medykom naszym koszalińskiego szpitala. No i jedną z form tej pomocy to jest takie moralne wsparcie, które dzisiaj właśnie obserwujemy. Przejedziemy na znak solidarności z naszymi medykami ubrani na biało. Przejedziemy dostojnym takim peletonem przed szpitalem. Tam marketing powiadomił wszystkie oddziały w szpitalu, więc medycy wiedzą, jeżeli czas im pozwoli, praca na to, żeby podejść do okien, pomachać nam, poczuć te nasze serce i nasze wsparcie, no to będzie nam miło. I to tyle w zasadzie.
Na co dokładnie zbierane są pieniądze?
Tak, w zeszłym tygodniu już pierwsza część akcji była. Dostaliśmy 100 przyłbic i 200 maseczek z Wielkopolski. Tam mamy też przyjaciół, to na tych drukarkach były drukowane. Skręciliśmy je rano i zawieźliśmy pierwszą partię właśnie na najbardziej tam potrzebujący ten oddział, gdzie te zakażenie, żeby te przyłbice dały im jakieś poczucie bezpieczeństwa i tym pacjentom, i pielęgniarkom, lekarzom. No a dzisiaj jest wsparcie moralne. Cały czas do 15 można zasilać konto. Tutaj razem z Marzeną Olszyńską z zrzutka.pl i na nasze konto klubu motocyklowego. No są już wpłaty i tutaj w porozumieniu ze szpitalem mamy zakupić maski te FFP3, takie lepszej jakości, one są dosyć drogie, ale służą indywidualnej ochronie i to już wtedy całą zmianę można w takiej masce bezpiecznie wykonywać pracę.